Dzień dobry. Nadszedł właśnie... Nie, no po prostu nie. Przez kilka dni zebrało się gigantyczne ilości syfu. Ja już tutaj część pomyłam. Część mam zamiar jeszcze myć. Zobaczcie, mamy dwa zlewy, nie mamy zmywarki, więc zachęcam Was do oglądania filmiku mojego podlinkowanego jako pierwszy na dole. Tutorial oszczędnego mycia garów. Polecam. Gary umyte, posprzątane, przekąski na Sylwestra, ciasto od babci pokrojone, pokrojone, pokrojona, sosik czosnkowy oraz miodowo-musztardowy, żeby sobie moczyć te pokrojone. Tutaj jest pokrojone, pokrojona, wegetariańska, którą zrobiłam wczoraj o 2 w nocy. Tutaj mam pieczareczki, ser i sosik pomidorowy, który właśnie zrobiłam do pizzy oraz bazylia. Pokrojona. Na Sylwestra idę do mojej przyjaciółki, która jest dzietna, ma dziecko 9-miesięczne. Dodatkowo tego Sylwestra spędzam też z moją przyjaciółką, drugą przyjaciółką, która jest w ciąży i jej chłopakiem, czyli będzie nas w sumie pięć osób dorosłych i jedno dzieciątko. I oni wszyscy uwielbiają mięcho, oni są wszyscy mięsożerni, więc musiałam sobie przygotować jedzenie, przekąski. Dobra, no to to już mam odklepane, jest godzina, ja pierniczę, już prawie, o kurwa, 1:30. A ja teraz muszę iść na strych. Siema. <laughs> Zamykam się tutaj na strychu, żeby zimno mi nie wiało do domu. I zaczynam. Jaki sylwester, taki cały rok. Spędzę sobie tego sylwestra na strychu, przeglądając moje szmaty, których mam raz, 2, 3, 4, 5, 6 worów. A to i tak jest już o wiele mniej niż miałam.
Polepiony sobie siedzę na wieży, twoje plany, kurwa, coś mi nie siedzi. Siadam na tronie sobie, wycieraj tam kurz, twojej kadencji koniec.
Koszula Yves Saint Laurent za Zeta. Pamiętam, jak ją kupiłam. Biorę ją do chodzenia po domu. Przejrzałam już wszystkie wory, wszystko już przygotowałam. Znalazłam też tutaj mnóstwo rzeczy, które uszyłam w tym roku, ponieważ chcę być projektantką mody i koniec. Te gacie były uszyte na Audio River 2017. Sprzedawałam uszyte przeze mnie ciuchy na Audio River. Jak ktoś był, to super, jak nie, no to żałujcie. Takie mają wykończenie, że niby takie gumki nałożone na spodnie, to jest przyszyte.
Że tutaj też niby tylko taka gumka nałożona i one takie ściśnięte. Zabieram je. Będą moim portfoliem. Oraz uszyłam też worek na namiot z kieszenią na śledzie, która się znajduje tu. Piękny worek na namiot w róże. To był jakiś szlafroczek za złotówkę z lumpa. No a tutaj materiał taki piękny. Z drugiej strony też ma ten materiał. Tutaj sznurek zaciągany. Tutaj. Jestem dumna z tego wora na namiot. Tak jak mówię, na pewno będę szyła jeszcze mnóstwo szmat, ponieważ chcę być projektantką mody. Tam przy wyjściu ze strychu przygotowane szmaty i pudełka do zabrania. Tak szanuję szmaty, które szyję. Jaki sylwester, taki cały rok. Moje życie wygląda jak sylwester. Jaki sylwester, takie całe życie. Samo życie, samo życie. Takie właśnie je. Ale się cieszę, że już za jakąś minutę nie będę miała już światła do zrobienia sobie makijażu sylwestrowego. Ponieważ do ogarnięcia jest cały ten syf. No i zrobię to po prostu w ten ostatni dzień. Ja zrobię te rzeczy, które sobie zaplanowałam w tym roku, że zrobię. Całej góry szmat zdecydowałam się jednak nie wziąć. Po co taki przepych? Zrobiłam segregację na strychu. Teraz znowu zrobiłam segregację przed spakowaniem do walizki. Już nie chce mi się tego nosić na strych i tam segregować. O nie. Całe życie dzień świra. Właśnie zaświecił mi się softbox, który się czasem wyłącza i mogę wam pokazać po prostu szmaty, które chowam do szafy. No to gówno wam pokażę. Kilka rzeczy z listy, jak widać, już skreślone, czyli moje życie jeszcze nie jest takim skończonym dnem. Już prawie, prawie wszystko zrobione. Muszę jeszcze posprzątać gigantyczną naszą łazienkę. Jedną już posprzątałam. Została mi jeszcze ta. Jeszcze muszę posprzątać trochę w samochodzie, ale to bez żadnego gruntownego sprzątania. Muszę zrobić maseczkę na twarz, maseczkę na włosy. Teraz sprzątanie łazienki. Jebnie czy nie jebnie?
Jebło. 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 Jebło.
Pada śnieg.
Jebło. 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 Jebło.
Takie se pazury robiłam chyba kurwa przez 3 godziny. Sylwester się już skończył, no ale paznokcie mam. I spodnie w brokacie zajebiste, aż nie chcę wstawać, bo mi się brokacik osypie. Mam tutaj coś, co kupiłam za 90 groszy w Chińczyku. Zaraz wam pokażę, co to jest. Pan Jezus się już zbliża, już puka do mych drzwi. Zrobiłam sobie świecznik z tego dmuchanego arbuza, bo mi świeczka tutaj idealnie wchodziła. I teraz ją wyciągnęłam, bo już była ten... Patrz, jaka zajebista się zrobiła przez te... Bo już była ten, nie wiem, ocieki. Śniło mi się dzisiaj, że Belmondo chciał mnie zabić i sprzedał mi w łeb kulkę z jakiegoś rewolwera i ta kulka nie zabiła mnie, ale utknęła w mojej głowie. No i zgłosiłam się do szpitala, gdzie położyli mnie w sali na łóżku i leżałam se z tą kulką tak 3 dni i nic ze mną nie robili, nikt do mnie nie przychodził. Chociaż obiecali, że zrobią mi operację i że wyciągną mi tą kulkę. Pamiętam właśnie, że jakoś ta kulka tutaj, taka gula mi się tu zrobiła, ale nie był łeb rozczaskany, no nie. Postanowiłam z tego szpitala spierdolić i pójść do lekarza prywatnie i poszłam do ginekologa. <laughs> I ginekolożka mi powiedziała, że tą kulkę uda mi się wysikać. <laughs> Ostrzegła, że kuracja będzie bardzo droga i że będzie mega, mega bolało, jak będę wysikiwać kulkę, no ale inaczej, no to umrę. Zawsze tak mam, że kiedy nie prześpię 2 nocy pod rząd, to mam właśnie jakieś takie chore sny, które zawsze się wiążą z jakimiś napierdalankami. Często to ja morduję z zimną krwią, ale czasami to właśnie ktoś próbuje mnie zabić. Zazwyczaj na końcu ja wygrywam, chociaż raz mój nauczyciel tańca kiedyś mnie zabił w moim śnie. Zabił mnie nie dlatego, że źle tańczyłam, tylko po prostu nie wiem, nie pamiętam dlaczego, ale wiem, że do mnie strzelił i umarłam w swoim śnie. To było akurat tak, pamiętam. No i zawsze te sny tak mega na mnie wpływają. Co to miało znaczyć, no.
Ty mi zdjęcia robisz?
Nagrywam filmik, jak w UEG kroisz cebulę i w cekinach.
Samo życie, samo życie, takie właśnie jest. Pan Jezus się już zbliża, już puka do mnie.
Chłopaki kupują mi kwiatki, chociażbym wolała, żeby kupowali czekoladki. Lepiej by płacili wszystkie moje podatki.